Dobry wieczór Państwu. To prawdziwa przyjemność dla mnie wrócić po dziesięciu latach, dokładnie dziesięć lat temu port i biuro przenosiło się w inne miejsce, ale wracamy po tych dziesięciu latach z projektem, który myślę, że ma do zrobienia wiele w dialogu polsko-rosyjskim w mieście, w którym historia Polski i Rosji tak bardzo się splatała w poprzednich dziesięcioleciach. To będzie zupełnie nowy start, nowe otwarcie. Spróbujemy poprzez współczesną poezję, tą naprawdę współczesną, poprzez prezentację w przypadku Legnicy, prezentację najciekawszych poetów, współczesnych poetów rosyjskich różnych generacji, a w Moskwie już za dwa tygodnie, począwszy od spotkania za dwa tygodnie, poprzez prezentację dziesięciu polskich poetów, zbudować pomost pomiędzy naszymi krajami, pomost kulturalny, artystyczny, literacki poprzez poezję. Ten projekt nosi nazwę Ambasadorzy Poezji. Będziemy ambasadorami w Moskwie, mówię o polskich poetach związanych z Biurem Literackim, ale będziemy też gościć tutaj ambasadorów poezji, kultury i sztuki naszych przyjaciół z Rosji. Widzę na sali wielu przyjaciół, wiele osób, które jeszcze pamiętają czasy ośmiu edycji naszego festiwalu. Widzę tutaj też zacnych gości, których za momencik będziemy przedstawiać, i widzę też swoich współpracowników z czasów, kiedy gościliśmy tutaj w Legnicy. Widzę też autorów, widzę Anię Podczaszy. Wszystkich Państwa razem witam, choć tak naprawdę miałbym ochotę przywitać każdego z imienia i nazwiska w przypadku tych osób, które znam, ale to naprawdę zabrałoby nam bardzo wiele czasu.
Dobry wieczór Państwu, witam bardzo, bardzo serdecznie i cóż, pan Artur tak bardzo oficjalnie powiedział, że prosi mnie o otwarcie. Ja myślę, że to nie jest kwestia otwarcia tak naprawdę, bo to miejsce jest tym szczególnym miejscem, ten obiekt, ten budynek, że tutaj literatura jest stała, bez przerwy, ciągle istnieje. Natomiast to, co jest nowego dzisiaj i szczególnego, i ta Państwa obecność to z pewnością potwierdza, to to, że Że Biuro Literackie pana Artury, Artura Burszty postanowiło choć na chwilę to jednak wrócić do Legnicy po dziesięciu latach, za co bardzo dziękuję, że pan pomyślał o tym, aby ten swój nowy projekt, projekt, jak pan powiedział, otwierający się na autorów zagranicznych, w tym przypadku rosyjskich, postanowił pan zainaugurować właśnie w Legnicy. To szczególne miejsce, szczególne w związku także z tą szczególną rocznicą, jaką we wrześniu w mieście Legnica przynajmniej część mieszkańców obchodziła w sposób, mam nadzieję, godny, myślę o tej części mieszkańców, czyli o dwudziestoleciu wyjścia wojsk radzieckich z Polski, także z Legnicy. To było szczególne wydarzenie, ważne dla naszego miasta, ważne dla kraju. Natomiast dzisiaj otwieramy nową kartę w partnerstwie polsko-rosyjskim dzięki projektowi, jaki pan Artur Burszta postanowił realizować. Otwieramy nową kartę, poznajemy literaturę młodych poetów rosyjskich. I myślę, że będzie to bardzo dobra lekcja, bardzo dobry kontakt, który pozwoli poznać nam także inną stronę naszego sąsiada, tą piękniejszą, bo literacką, bo poezję. Bardzo jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że wszystkie nowe pomysły, jakie kiedykolwiek panu się będą rodziły, to będą inaugurowane w Legnicy. Bardzo jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i życzę Państwu wszystkim miłego wieczoru.
Добрый вечер.
Dobry wieczór.
Дальше будет все так же просто. Мы с большим удовольствием этот проект «Послы поэзии» открываем здесь, в Легнице.
Bardzo się cieszymy z tego, że możemy zainicjować nasz projekt Ambasadorzy Poezji tu w Legnicy.
Честно признаться, мы придумали этот проект в Риге, другом городе, из которого совсем недавно ушли русские военные.
Mówiąc szczerze, wymyśliliśmy ten cały projekt w Rydze, w jeszcze innym mieście, z którego nie tak dawno odeszli wojska radzieckie.
Мне кажется, что те места, которые, те пространства, которые еще совсем недавно были придавлены э, советским, советской любовью и гостеприимством, и теперь как-то так слегка оправляются после этой жаркой любви,
Wydaje mi się, że te kraje, te tereny, które jeszcze do niedawna były tak powiedzmy przygniecione tą miłością radziecką,
э, теперь тем более должны э, соединяться с русской культурой, потому что,
teraz tym bardziej powinny się łączyć z rosyjską kulturą,
потому что это почти то же самое, только без танков.
ponieważ to jest właściwie to samo, tylko że bez czołgów.
На самом деле, ну, и обстановка, и, и, и город, и его культурная история, и та обстановка, в которой мы сегодня представляем этот проект, то ли масонская ложа, то ли церковная зала с апсидой, э, все это очень точно, как мне кажется, отражает место поэзии в современной русской и польской культуре.
Wydaje mi się, że nawet to miejsce, w którym dzisiaj prezentujemy nasz projekt, tutaj pomieszczenie biblioteki, które przypomina z jednej strony może kościół albo lożę masońską, to właśnie w najlepszy, w najlepszy sposób odzwierciedla to miejsce poezji, które jest współcześnie w świecie.
Я надеюсь, что мы здесь еще неоднократно встретимся, разговаривая о разных русских поэтах, которых мы привезем в рамках этой программы.
Mam nadzieję, że jeszcze dużo razy się tutaj spotkamy, rozmawiając o różnych poetach, których tutaj przywieziemy.
Когда я говорю разных, я имею в виду не просто каких-то, какие случайно собрались. На огромном спектре русской поэзии сегодняшнего дня мы постарались выбрать далекие и связанные друг с другом точки.
Kiedy mówię, że tutaj przywieziemy różnych poetów, nie mam na myśli, nie, nie chcę tym powiedzieć, że to są po prostu przypadkowe osoby, które przypadkowo się zebrały, tylko dokonały, dokonaliśmy tego wyboru bardzo świadomie i to mają być takie osoby, które z jednej strony są bardzo różne, a z drugiej strony wiele ich łączy.